Siemano, z tej strony Dawid z kanału LITE. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i w dzisiejszym odcinku nowa seria z, yy, z Kubą z kanału Grzemo i Michałem z kanału Gracz Man kropka p l. Seria będzie nazywać się Spadek po dziadkach i w pierwszym odcinku oczywiście jak zawsze przedstawienie gospodarstwa. Yy, także dobra. Jesteście?
Cześć, Lajcie.
Siema.
Co tam się modliłeś?
<laughs> A nie, to tylko przywitanie z widzami, bo nie wiem, czy wiesz, nagrywam właśnie odcinek.
Aha. A ja też nagrywam odcineczek, tak się składa.
O, no to widzisz.
Ja to widzisz, to może prowadzimy nas po nasze gospodarstwa w podziadkach, którzy już nie żyją.
Tak, dokładnie. Dobra, zacznijmy od mojej części. Mm. Tutaj mamy pieska Reksia, gdzieś poleciał, nawet nie wiem gdzie jest, biega on sobie po całym gospodarstwie. Mm. Domek, tak, domek, dokładnie.
Mamy domek. Chodź, wejdziemy, oprowadzimy w domku.
No, można wejść.
No to tak szybko zobaczymy.
No, tutaj.
Domek oczywiście. Ej, chcesz wiedzieć, gdzie jest piesek?
O, ojejku.
To chodź.
Po ścianach biega, widzicie jaki Spiderman?
<laughs>
<laughs> Dobra, mamy kuchnię, tak, jadalnię.
O, tutaj mamy kuchnię, w kuchnię, której gotu-, gotuje halucynki się.
Dobra, tutaj y, jest taki pokoik po prostu na różne rzeczy.
Mamy...
Dobra, to lecimy dalej.
No taki nasz magazynek, można powiedzieć. Dobra, no to lecimy dalej, nie?
Jeszcze tak przy okazji powiem, mapa Świętokrzyska Wieś yy, edytowana.
Ja właśnie mówiłem swoim wiedz... Ja właśnie mówiłem... Ja właśnie mówiłem o Świętokrzyskiej.
No, to dobrze. Edytowana. Yy, tu mamy drzewka,
Halo, halo.
Druga rzecz to mamy garażyk.
oddzielenie od gospodarstw.
Jestem to. Dzień dobry, cześć.
O, tutaj Michał właśnie yy,
Dawno nie.
No właśnie Michał przyszedł.
postanowił dojść. Dobra.
Cześć, cześć. Widzę tutaj ładny
To może zacznijmy tutaj od początku, od wozu. Mm.
No tego wozu i garażyk tutaj jeszcze mamy, nie?
Tak,
No.
ładny
wóz tutaj.
No.
ładny klub, naprawdę.
Wóz autoload na belki.
Mamy tutaj woz konny.
Mogę się cześć widzom.
Tutaj dziadek kiedyś nas woził.
Witam.
E, Mamy silos, bin, sto pięćdziesiąt tysięcy litrów pojemności.
Odbina. Eee, tak, tak jest.
Kurnik, ale jeszcze, jeszcze kur nie ma.
Mamy tutaj jeszcze kurniczek ładny.
Także tutaj jak widzicie takie graty, a tak dla jasności.
Nie ma kur, no bo nie ma. Czekaj, szarpnę trochę. O, szarpnąłem i się otworzyło od razu.
O, no, dobra. Tak dla jasności jeszcze y, Michał mieszka dosyć daleko, będzie tutaj u nas pracował jako pomocnik. Y, Czasami też wiadomo, będziemy mu pomagać. On tam ma takie, wiecie, mini gospodarstwo.
Nie no, nie ma gospodarstwa.
No pra- prawie nie ma, ale takie,
O, tutaj mamy troszeczkę tego.
Dobra,
Palety, no.
takie mini jednak
Są palety?
żeby o,
jest. Jakiś ciągniczek i wiecie, jakieś Mini maszynki.
O, dalej tu mamy tak, tutaj mamy jeszcze chwilę.
Y, mamy tutaj pierwszy ciągniczek.
Tam jeszcze jest piła, jak chcesz zrobić.
Urs-, Ursus C trzysta sześćdziesiąt dwa. Bardzo fajny, polecam. Wsiądziemy, oczywiście odpalimy. O.
Ładnie, ładnie.
Odpal, odpal maszynę! Chodzi, chodzi, chodzi!
To co, przejedziemy się.
Hagi, wagi, chodzi!
Zaraz jeszcze tam jest trzydziestka, ale to za chwilę.
Hagi, wagi jedzie!
Tylko wszystko na ekskawację.
Dobra, teraz proszę.
Zaś, zaś.
Kuba, teraz ty jedź. Jedź, a ja przechodzę do na-, ale...
Dobra, to teraz siema widzowie, przejedziemy się naszym, tutaj tym Ursusikiem.
Ładna, ładna.
Ja sobie tutaj jadę do bramy, zaraz zawrócimy jeszcze.
Dobra, to mamy trzydziestkę.
Ładna trzydzieści. Widzę bizon. Z zero pięćdziesiąt osiem z P M Z rekordu.
Ale Michał, nie za szybko!
<laughs> Dobra, y, to lecimy dalej. Taki, wiecie, odcineczek trochę zabawny bardziej niż zawsze i w ogóle tak.
No, bardziej zabawny, bo jestem ja na nim. I moje te gaming.
Tak, i, i Michał, który gada ciągle, <laughs> dlatego to też staje się bardziej dynamiczne.
Dobra, jedziemy.
Mamy trzydziestkę z turem, na pewno będzie pracowała.
Nie no, na pewno, bo już mam nawet plan na drugi odcinek. Chociaż przy moim gospodarstwie to dopiero będzie rozmowa. Tam to dwadzieścia minut Pierwszą rzecz będziemy pomagać dwie godziny.
Ja tam będę pomagał. Żuka pewną. Ja osobę.
Dobra, to tak. Y...
Dobrze, to teraz co mamy dalej? Opryskiwacz.
Opryskiwacz cztery, ja widzę.
Ej, y, starajcie się może tak nie mówić naraz, bo to ten...
Nie mówimy naraz, kurde, osobno.
Trzeba trochę jeszcze podjechać, bo tam...
Właśnie. O, tutaj, no mamy tutaj taki piękny, o bardzo opryskiwacz.
Już, dobra. Jest, y, mamy opryskiwacz termit. Y, dwieście
On nie jest
Terminal.
litrów chyba pojemności, mało, ale na pewno będzie spełniał swoje zadanie.
przecież.
No i mamy wóz konny drugi.
Wóz, wóz konny, dokładnie taki starszy też, w starszym klimacie.
Ja tego, ja kiedyś, ja pamiętam, że kiedyś dziadek nas tego, pamiętasz jak dziadek kiedyś mi bie, nie bił pasem za to, że urwałem ten dyszel?
<laughs> No, o, kiedyś to było, wiecie.
No.
Jeszcze ta trzydziestka to za dziadka była.
Mamy jeszcze tutaj,
Nie pamiętam.
Niektóre, ten, sześćdziesiątka dwójka dokupiona, czterdziestka jeszcze tam jest, to też za dziadka czasy.
tak, jeszcze za dziadka czasów.
Trzydziestka wyremontowana, oczywiście czterdziestka też. Mamy brony, cztery przecinek trzy metra, kosiareczka.
No brony, no. Mamy kosiareczka rotacyjna S I P Roto dwieście dwadzieścia.
Tak, Siproto dwieście dwadzieścia. Dobra.
Duża, duża.
Mamy bizonek, największy kombajn na gospodarstwie, bo mamy jeszcze drugi, ale malutki.
Mamy tutaj...
Mogę sobie nie puszczać? Trzy?
O, proszę bardzo.
Dobra, Michał, nie odzywaj się.
Nie będziemy nim wyjeżdżać, bo później wiadomo, ten y, dużo problemów z wjeżdżaniem, ale odpala na dotyk, także jeszcze y,
Ja dam.
Dobrze.
Kuba, usiądź sobie.
Co my tu dalej mamy? Tam jest jeziorko takie, żeby tamtego to nie idziemy tam ani, bo tam nie ma sensu iść, nie?
No, tam jest po prostu jeziorko.
Dobrze, to teraz to idziemy na moje gospodarstwo, to chodźcie.
Mm, no dobra, to przechodzimy na drugie. Dobra, idziemy.
No to gospodarstwo też jest
To zaczniemy od samego przodu, bo moje gospodarstwo jest nieco bardziej ciekawsze niż wasze.
No nie wiem, nie wiem.
Um, no jest na pewno ciekawsze. Dobra, pierwsze to mamy, to mamy drzwi.
No tutaj motorek, y, chwila, może zacznijmy tutaj. Motorek jest wspólny, tak dla jasności, to tam później się przejedziemy jeszcze. Mm.
Tak, to później pojedziemy na drugą. Tutaj mamy klopę, której się nie da otworzyć. Tutaj też mamy klopę, które, no, którą się da otworzyć.
No.
To jest taka, to jest takiego jak coś to schowek na belki, aby taki malutki, no, żeby
Na belki, na belki tam czy coś.
będą
Tutaj
coś tam schować.
stworzone.
może da radę też na dole.
Chociaż tam zawsze trzymałem tego, ja zawsze jak ukradłem tego dziadkowi jakieś pieniądze, to tam zawsze trzymałem, bo się bałem, że dziadek zobaczy.
O, proszę bardzo.
Drugą, drugie drzwi, no to mamy, no co, no tu nic nie ma zbyt ciekawego, no co tu masz? No i tam są jeszcze drugie
No,
No tutaj nic, tu może stać yy, ten, a może żuka tu postawimy następnym razem, bo mamy żuka.
drzwi. Kiedy się da, może kiedyś tego. Drugie, drugie drzwi mamy,
O, i tutaj chyba najciekawsza rzecz.
czyli moje dwa
tak.
Tak.
ciągniki.
Mm, ale ładne.
Jest sześćdziesiątka, y, też dokupiona, trzy P.
Tego sześćdziesiąt trzy P. Te, no trzypek, no, ale taki mocniejszy.
No. I czterdziestka po dziadku, wyremontowana z kabiną, y, puszką, orzeszek.
No i czterdziestka. Puszka.
Ten taki tak zwany, bo ma ten dach.
No, pomalowany to patrz, jaka jest, to jest wiśniowa. Ona tak ma wiśnie, ma wiśniowy dach w ogóle.
No. Dobra, chodźcie dalej może.
Zauważ.
Tutaj już nie. Albo możemy wsiąść odpalić jeszcze ewentualnie.
No chodź.
O.
No tak, jeden i drugi może być odpalony.
O!
Dobra, chłopaki, ja się będę rzeczy
Coś. O, poszło. Dobra, chyba poszło.
ładne traktory, później zobaczymy.
Okej.
Dobra, to nara. Leć, to leć, jak już się da.
Dobra, gasimy.
Tak, jedziemy. I Michał, jak coś, to Michał już musiał jechać niestety z naszego gospodarstwa, bo ma też ważne sprawy do załatwienia.
A, Passata mogliśmy pokazać, bo on tam ten. On Passatem jeździ.
No ale on jeszcze później przyjedzie Passatem, to wiesz, to się załatwi. Dobra, dalej to mamy B M W E trzydzieści cztery, czyli moje auto jedyne, które posiadam, bo nie mam innego.
No okej. Tak, dokładnie. Chwila, bo ja tutaj...
Auto powiem tak, zapalimy sobie to autko.
No, ja też siądę, pokażę wam.
Czekajcie widzowie, muszę wam pokazać.
O. Dobra.
O, patrzcie, zapali i oto odstrzela.
Poszła. Oczywiście też będziemy niedługo jechać na targi, jakiś pewnie dla mnie samochodzik kupimy.
No bo nie masz auta.
No, na razie nie, ale będę miał. I tak,
Dobra, to sobie zamkniemy sobie jeszcze drzwiczki. No i co dalej?
bo tam widziałam, że handlarz jakiś jest, dobra. To może przejdźmy, nie, może najpierw tu, co?
No i tutaj mamy ten skuterek jeszcze, to już mówiłem.
Chwila. To Simpson. Tutaj też y, dla królików kurniczek mały i dla królików.
Kurniczek, ale taki słaby mamy. Mam No bo ogólnie dziadek kiedyś króliki hodował.
Tak, dokładnie. Proszę bardzo.
Dobra, otwórzmy sobie drugie drzwi. No i co my w tych drugich drzwiach mamy?
No. Tutaj mamy y, siewniczek Isaria trzymetrowy.
Mamy... Tak, trzy metry, bardzo ładny. Druga rzecz to kosiareczka, kuchny, kuchna, bardzo fajna.
Kosiareczka dwa metry. Tak, tu mamy jeszcze sadzarka.
E, sadzarka Pionera chyba.
Tak, dokładnie.
Pionera.
No. Jest pionera. No i jeszcze trzeba będzie kopaczkę kupić, bo planujemy też hodować ziemniaki. I jest żuczek.
Co dalej? Mamy tutaj jeszcze żuczka. Odpal go.
Piękny, oczywiście. Palimy go, on pali.
Odpali! Żuczek zawsze odpala.
On ostatnio, on ostatnio dobrze pali, bo wymieniliśmy akumulator paliwa, dolaliśmy olej, wymieniliśmy i wiecie, że tak ten, bo u niego był oryginalny akumulator i trochę słabo palił.
Jak nie stoi... Czekaj, bo się tepnąłem przez przypadek, biegnę do ciebie.
Ale już,
No bo co się dziwimy, jak ten akumulator to miał trzydzieści cztery lata. Jezus, czekaj chwilę, bo coś się zbugowało mi.
nie no, nie przesadzaj, co...
Ru. Czekaj, bo włączyłem ze speeda na maksa i myślałem, czemu ja nie mogę przelecieć przez płot.
A nie, a, a mógł tyle mieć w sumie. Dobra, to chodźmy dalej.
No, tutaj dalej to co mamy? No tutaj też jeszcze tą szopę na...
W stodole mamy, proszę bardzo, tutaj.
Tutaj pokażemy jeszcze. Tutaj chodź, tutaj jeszcze chodź, tutaj chodź, tu, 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 tu.
A ty gdzie poszedłeś? A, tam. No tak.
No, tutaj mamy belkę do holowania aut, bo często jak żubra.
Tu są nasiona, belka do wyciągania może się przydać.
No i mamy jeszcze oczywiście te, no...
Dobra.
Mm, mamy jeszcze te nawozy, ziarna, dokładnie.
Nasiona. No. To są akurat nasiona, nawozów jeszcze nie kupiliśmy.
Mamy ziarenka, to sobie zamkniemy.
Dobra. To tutaj zaczynamy prasa po dziadku. Też jak widzicie brudna, bo my, my nie...
No, prasa. Ten farmol, on, on ma tyle lat, ale jest i tak w pięknym stanie.
No, może, czekajcie, odkryję. Tylko chwilę, gdzie to się tutaj... Czy pamiętasz, <laughs> gdzie to się...
Musiałbyś I C Developer musiałbyś wyłączyć. Musiałbyś włączyć Super Strange'a.
No właśnie.
Włączyłeś?
Okej. To chwila. Nie, tutaj...
O, czekaj, włączę się.
Yy...
O, opuszcz. To powinno być opuszczone. Nie wiem, dlaczego dziadek to zostawił na podniesione.
O, jest, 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 dobra.
Znaczy, no, tutaj się otwiera.
Jest.
Um, co my tu dalej mamy? O, no, plandeczkę mamy, to sobie zostawimy go z plandeką. Dobrze, to chodź, co, jedziemy jeszcze? Idziemy dalej, nie?
Yy, tu mamy jeszcze yy, przyczepę samozbierającą.
Przyczepę samozbierającą. Bardzo piękna.
Tak.
Dziadek, pamiętam jak dziad-, z dziadkiem kiedyś na łąkę jechaliśmy, pamiętasz?
Hmm?
Zdał nam Ursusa.
No, pamiętam.
A my zamiast tego, a my paliliśmy wtedy, a my wtedy co robiliśmy? Pamiętasz?
No, <laughs> pamiętam. Jeździliśmy i nawet do lasu nas raz yy, nas zabrałem na niej.
Czy drzwi się otworzą ogólnie?
Pamiętasz? Po dołach tych skakaliśmy tam <laughs> w tej przy, przyczepie.
No, pamiętam, pamiętam.
O, i tu są dwie autosanki.
Dobra, o. No, to druga przy tego.
D pięćdziesiąt pięć chyba. Też y, wymalowane po dziadku.
One mają, poczekaj, po dziewięć tysięcy litrów mają te autosanki.
Dobra, to lecimy dalej.
Cofnijmy.
Bo żeby też odcinek nie trwał nie wiadomo ile. Tutaj zaczniemy yy, jeszcze... A co znaczy zaczniemy, co ja gadam.
O!
Dobra.
Jest, to jest serduszko mojego gospodarstwa.
I tak, drugi nasz kombajn Vistula.
F M S Vistula. Ile dziadek, pamiętasz ile dziadek kiedyś na to zbierał, żeby kupić?
No.
Czy wsiądę.
O.
Odpal, jedź. No jedź tym.
Dobra, przejedziemy się. To oczywiście będzie do żniwa na dwa kombajny i tam pewnie Michał albo to pewnie, no będziemy się zmieniać raczej. Mm, będziemy jeździć też z przyczepami. Planujemy żniwa niedługo, dlatego też na pewno coś nagramy. Dobra, to co? Kończymy chyba.
No kończymy, no.
No co tu jeszcze pokazywać? No okej.
No pól chyba nie będziemy pokazywać, bo to nic nie ma.
No nie, no już y, mamy tam chyba trzy pola. Dobra, to y, w tym odcinku to by było na tyle i nara.
No. Na ty. Więc.